Poczekaj. Dzień dobry, kochani.
Kurwa.
Był czas na relaks.
Jak byś tak kurwa malowali to w pizdę jebana.
Teraz ogień.
No, pa.
Kurwa, z dupy dym.
Nie, no nie ma nic, ni chuja.
Zapierdala się remonty.
No kurwa jak to?
Kurwa.
Kurwa. Palce chujem, kurwa. Papowcu jebany. Chłopie, ty stary chuju.
Mateusz! Ile dzisiaj piw poszło?
A ty siedem.
Nie nagrywaj go, bo on wypity jest, kurwa, daj spokój.
Pokaż go. Albo nie, może.
Proszę bardzo, trzeba się nawadniać. Otwórz ten worek, pokaż. Pokaż wasze skarby, o. No trzeba się nawadniać w pracy, nie, Mateusz?
A daj spokój! Dwa piwa codziennie, to po to jest picie.
Ja pierdzielę, daj to spokój.